I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Cześć, tu znowu Banan. Dzisiaj kontynuujemy rozgrywkę w Max Payne'a. Skończyliśmy ostatnio dokładnie w tym momencie i jedziemy dalej. E, teraz chyba... Tak, trzeba po tym parapecie chyba przejść i tutaj sobie rozwalić, ale sobie użyjemy o tego. Żeby nie tracił amunicji.
Wolałem nie wiedzieć, co tu się stało. Nie był to miły widok.
Yy. O! Są już koktajle, ale wolę... Chyba też trzeba rozwalić. Yy. Nie? O, jeszcze. Środek przeciwbólowy. Do gdzie ja mam iść? No skakać raczej nie. Halo? Może tutaj? Nie, gdzie tu się szło teraz? No nie. Gdzie teraz? No, poszukamy tutaj coś. No nie. Nie.
Słyszałeś coś? Nic, spokojnie.
Okej, tutaj. Kurde. Dawaj. Max. Jim Brawura. O. Patrzcie to. Sobie save'nę? Szybko.
Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Mówiłem.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania.
Nie, chyba nie.
Śnieżycy. Stój! Brawura. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
A, aż wpadł automat.
Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Ale nie działa.
Policja. Działania. Czy Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Policja działa.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jeep Brawura.
Kurde, ja chcę to odsłuchać.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja.
No nie, przegapiłem. Za kupa.
Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jeep Brawura. Wszelkie niezbędne
Dobra, trudno się mówi. Ciała upadłych aniołów. Szybki save i jedziemy dalej.
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik. Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii.
Ty. Patrzcie to. Nie, to nie działa, ale tu jest takie oczko. Można sobie wejść. Teraz. <laughs> Kurde. Nie chciałem zużywać ammo, dobra. Idziemy dalej. Tu już zaraz wyjście. Kurde. Chodź tu.
To on, załatwcie go. W życiu sam go załatwię. Jeszcze go załatwię.
Zbieraj mołotowa na zęby. Pewnie nikt nie dostał, ale dobra. O, mówię. Patrzcie, tak to się robi. Fuck! Jeszcze mnie trafił. No dobra. Leczymy się. O, tutaj winda chyba działa. Jo. Dolniemy sobie save'a. Szybkiego. Jedziemy. Krwiobieg Nowego Jorku. Część pierwsza. Dopiero.
Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino.
Sprawdzę sobie, ile już nagrywam. Około siedmiu minut. Dobra. A. Brać go. Ching. Giń, cwelu. A. O, kolejna wi- A tu ktoś jeszcze z tyłu. Eee! <laughs> Co za patafiany. Fuck, jeszcze mnie trafił.
Zagrożenie.
Tutaj.
Policja. Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy. Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już trzy dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
Ty. Teraz gdzie tutaj? A sobie posprawdzamy te. Może być coś ciekawego. Jak ammo? O właśnie. Jest, mam zapas, dobra. Miałem właśnie z beretkami sobie pograć trochę. Zamknięte.
Cholera!
Cholera. Dobra, jakby mnie trafił, biednie bym. O!
Dowód rzeczowy numer jeden.
Kapitan Pałkarz.
Gazeta. Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki. Hmm? Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia. Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
<laughs> O, i mamy kija baseballowego. A tak a propos to już jest taki, jakby to powiedzieć, słowo mi wyleciało, ale tu, tu będziemy potem.
Weź choćby film o wampirach. Czemu ich akcja jest zawsze umieszczona w Los Angeles albo Przecież wampiry nie lubią słońca.
Na jego miejscu, o, właśnie.
Za...
Sobie o wampirkach gadaliście. Nie spodziewaliście się mnie tu wcześniej. Karwa. Co za frajer jeszcze tu. Chodź tu. No. Środki przeciwbólowe zawsze się przydadzą. Coś tu jeszcze jest? Jakieś ammo, coś, nic. Łach, łach, łach. Nic, idziemy dalej.
Spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył.
O.
Panowie, przejdźmy do interesu.
Zielone za zielone.
Łzy zielonookich aniołów? Amen.
Uuu.
Zagrożenie. Policja.
Kicha. Zapomniałem zapisać. Dobra, ja wracam za chwilę, jak już przejdę.
Policja. Działania. Czy śnieżyca.
Szybkie przejście. Dobra, wracamy już.
Łzy zielonookich aniołów?
Tu byliśmy, jeszcze sobie zapiszę, bo nie zapisałem tu. A jedziemy dalej. Tu to jeszcze beretka. Pyk. Może ja spróbuję może tu z tym, z mołotowem wleźć. Mhm.
Kurde, wyciągaj broń. No. Jakoś tam po...
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami.
O, nie, już nie jesteś policjantem. Niestety. Albo istety. Hmm.
Na stole leżał klucz.
Klucz do baru.
To była brudna forsa. Przezroczyste pojemniki zawierały zieloną ciecz, Walkiria.
No. Przydałoby się jakieś... Właśnie przydałoby się jakieś środki przeciwbólowe czy coś. Tym, tym, tym. Zajrzymy sobie jeszcze tu, nie. Jak już wspomniałem, będziemy jeszcze wracać do tego miejsca w innej części gry. I tu siedział taki koleś na kiblu, myślałem, że to teraz będzie. Tylko sprawdziłem. A. F pięć. Czekamy na klatki. No i jedziemy.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie. Siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
Och, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Ty. Co gramy ma? To paid. Dawaj, wychodź. I się smaż. <laughs> O kurde. Więcej tutaj. Giń! Fuck! Nie, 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 nie. Ażem to skopał. Nie wierzę. Ona też do mnie strzela? Naprawdę.
Dwaj wściekli
Kurde mać. Jak to jeszcze będą wychodzić, to jeszcze nie chowam. I jeb. Hehehe. Łącie. Jeszcze ta szmata. Fuck! No mnie znowu zabije. Gin. Szybki reload. Ma. Już przeładowałem. <laughs> Siano. O! To z pewnością się przyda. Amunicja do beretek. Szukamy jeszcze jakichś środków. Hmm. Dobra. Naprawdę? Naprawdę? Chodzimy.
Dwaj.
Do pain. Kurde, za wcześnie. Chodź tu, celu. Wychodź, wychodź. Ale żem to zjebał. <laughs> Haha, podpalił się jeszcze. Brawo. O, zapiszę teraz F pięć po prostu. Póki ten. Spróbuję jej z obrzyna na ryj wysadzić. Masz z obrzyna, pajacu. Z obrzyna jej zja-, ją zjadę. No. <clears throat> No i to jest sensowniejsze podejście z pewnością. No. Zmienimy na beretki, F pięć. Jedziemy dalej. Chodź tu, cel. Ta jeszcze. Dawaj, tu, tu. Pewnie nas teraz zabije. Patrzcie, patrzcie tego cwela. Ile mi wziął. No, gin. Robimy F pięć? Robimy. No to zaraz wyskoczę jeszcze. <laughs> Rozwalmy go.
Gincie. Ja sobie na nich poczekam trochę. I teraz śrutowa. I gin. No i tak to się robi. A co tam będę się bawił z nimi. F pięć. Raz e, kiedyś tak e, no, zrobiłem.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
Kiedyś tak zapisałem, że musiałem pół gry od nowa grać. No i było słabo wtedy.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Co jest?
Szef jego gnidi, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas.
O.
Zabił, uch! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Max Payne. Mm, tak. I więc tak przechodzimy do sedna naszego odcinka i zapiszę sobie. Dziękuję za oglądanie. Daj łapkę w górę, jak się podobało, skomentuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco z serią. Nara.